Cześć, porozmawiamy sobie dzisiaj, jak dobrze dokrzewić plantację późno założoną w okresie jesiennym zbóż. Znajdujemy się na plantacji pszenicy, yy, która wymaga naszej interwencji w formie dokrzewiania w sposób nalistny. Zastosujmy produkty na bazie mikroelementów szybko wchłanialne, takie jak Fortestim Plus wraz z dodatkiem nawozu Zboże Efekt Plus Mikro. Co osiągniemy? Yy, polepszenie wchłaniania azotu z tego tytułu, że produkty i zawarte w nich mikroelementy wpływają na gospodarkę azotową roślin. Zdarzają się również problemy techniczne z zbyt głębokim umieszczeniem ziarniaków w glebie. Co zrobić? Tak jak już powiedzieliśmy, oprócz nawożenia posypowego azotem, wsparcia siarką i magnezem, zastosowanie nawożenia dolistnego kompleksowo w fazie, w fazie krzewienia. Jest to istotne, aby osiągnąć optymalną ilość kłosów na metrze kwadratowym. Pamiętajmy, że rośliny również odczuwają stres. Dokładanie produktów na bazie aminokwasów, takich jak Aminotek Plus w dawce pół litra na hektar do zabiegów, będzie wpływało na redukcję stresów związanych z panującą aurą.